Dobra, albo gadasz, albo cię wysadzamy, kurwa. How old are you? Are you here? Pamiętajcie, że nie mamy sanity.
No to wypierdolę się na chwilę.
A nie, grałem na tej mapie kiedyś. Dobra, to ja wiem.
Chcesz powiedzieć, że nasze zdrowie psychiczne nie istnieje.
Hunt! Hunt! Hunt!
Idzie z góry, idzie z góry, idzie z góry, on jest na piętrze, on jest na piętrze, on jest na piętrze. +1, dobra, idziemy po tego.
Hunt chyba.
Postaw X.
Chcesz?
Hunt?
Mam takie.
Hunt?
Hunt.
<laughs> Czy naprawdę był na dole?
Ej, bo... Ej, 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 ja go chyba znalazłem. Tutaj.
O.
Chuj.
Klątwa się zmieniła. O
Ja wiem, gdzie on jest chyba. Ja tu na tych schodach miałem 5 stopni.
Pierdalam.
Właśnie on jednak jest na dole, ale wiem, gdzie są kości, to jest plus.
Klątwa się zamieniła.
Tu się zmieniła klątwa, jak dobrze, że nikt itemów nie dawał, bo mamy nadane.
Mamy.
Dobra, to jest chuj aktywny teraz, dobra, no idziemy, idziemy, idziemy.
Chodzimy?
Umieram. Więc co mi się wydaje, że to jest taje.
Taj?
No to jest taje. Bo on był cholernie aktywny, jak wchodziliśmy.
Tak.
On na samym początku był cholernie aktywny, a teraz gówno robi.
A...
To staje.
Dostałem.
Albo ten, albo ten.
No to staje, to staje.
No, 50-50, jeden z nas trafi.
No tak.
To staje.
A co oni obstawiają?
Ponieważ w ratingu są gąsorne tylko.
Nie wiem. Nie wiem, to staje jak chuj. Dobra, ja obstawiam Taję, bo on był cholernie aktywny na początku, a pod koniec już gówno robił.
Jokaj.
Mam możliwość, że hiding spot.
Ty, ale tu jest tu coś napierdala na tych, na głośności, to może to być w sumie.
Może jakaś aktywność?
0 przez chwilę było. Waha się od 0 do 7, tutaj coś jest na 100%.
Macie IMF-kę, ja idę szukać itemów.
Oj.
Haha, laleczka voodoo.
Garaż hiding spoty.
Macie laleczkę?
Ha, laleczka, tak, laleczka voodoo.
Nie mamy laleczki.
Tak. Ty, laleczka voodoo!
Nie kuj jej!
Mamy item!
Jeszcze nie!
Mamy item, dobra, dobra, nie, nie ruszaj, nie ruszaj chwilowo, to jest troll item.
Nie ruszajcie jej!
To jest troll item, to jest kys item, to jest kys item dosłownie.
To jest item.
Nie.
To jest kill yourself item.
Mamy korków.
Tutaj, tutaj.
Faktycznie.
Ty, no te korki muszą być w garażu.
Ktoś użył pianina czy to dół?
Ty, mamy problem, bo to stópkarz jest, tu koście stopy tu była.
O nie, stópkarz.
Stopa tu była odcięta.
No dobra, wyjeżdżamy.
Jestem za użyciem kysytemu.
Jestem za tym, żeby ten dom spalić. No, rzucaj temami.
To nie odpowiada.
Dobra, chuju. Się tak nie bawimy.
Laleczka w
Dobra, albo gadasz, albo cię wysadzamy, kurwa. How old are you? Are you here? Dobra, no balls mówicie? Czekajcie, czekajcie. Cwele jebane.
Działa.
Dobra, jak jesteście tacy mądrzy, to sami to kurwa róbcie.
Się trollu.
Pety jebane. How old are you?
Are you here?
Wiecie co, on mnie chyba nie lubi.
Are you here? Are you friendly? Are you angry?
Kurwiłeś go, mogłeś tą lalką nie rzucać, no co zrobiłeś?
<laughs> O nie, to Shadow!
On rzucił lalką. On lalką rzucił!
O, umarł.
Działa. On rzucił lalką chyba.
Dead body, yupi! Odpalaj.
Mam zapach.
Odpalaj. Dzień dobry.
Are you here? Dzień dobry, witam. Jak panu dzień mija? Ten krucyfiks w ogóle nie działa. To, że co?
Jak się używa tej laleczki jebanej?
Działa.
Idę ją
A
Ale tak.
utopić, idę ją utopić.
ta laleczka zacznie się trząść, jak będzie hunt.
Chodź, chodzimy, Jakub.
Tutaj? Idziemy?
Tu jest zlew.
Dziś krafale ci rozjebie. Mów, kurwa.
Kurwa, czekaj, ja tu wodę zalewam i będę go kurwa topił. Ghost event.
No, była gdzieś dziewiątka.
Nie wiem, beka jak rzeka.
Ale jest wciul aktywny ten duch.
No, a ty.
Jest, wiesz czemu jest dziesiątka? Bo on tą lalkę podtapia.
Weź ten, weź, spróbuj zapalić światło na szybko. Gdziekolwiek, gdziekolwiek.
Jest.
To może być oni, bo oni jest aktywny strasznie.
Okej, nie, nie. Ej, to jest dżin, to jest dżin, to jest dżin, to jest dżin.
Jin?
Tak, on jest chuj agresywny, a są korki odpalone.
A bo on jest
No.
To jest dżin, dżin, dżin działa na prąd.
agresywny, jak są korki odpalone.
Dżin działa na prąd.
Nie, raj.
Wyłączył mu korki.
Dżin działa na prąd.
Wyłączył mu korki.
Ale Gina
Dżin jest na prąd.
Kurwa.
spowalnia. A Gina jest spowalnia, prawda?
Nie, Dżina prąd wkurwia.
Nie.
A, Giny jak jest daleko, to się porusza szybciej cel.
Widać, że Jakub ZB troluje. 30 staminy.
Ale on jest ten, on jest wkurwiony na prąd. Dobra, to z dżin spierdalamy. To jest dżin jak co, Shadow został, Dżina odpalaj.
Dobra. Poczekaj.
Dżin jest, dżin jest. Dobra.
Odpalaj Gina!
To i to był ostatni duch.
Fajny lat, śmieszny.
No i
Działa.
Miło było umrzeć od tej lalki.
<laughs> Nie no, to jest tak, to jak chuj jest dżin, jak to jest coś innego, to nie wiem.
Ty ukułeś tą lalkę?
Jest, to był dżin, łatwo!
O, piękny docik.
O, o, o!
Ale docik. Mamy całego ducha, to jest Deogen.
Podewnik działa pod G, to ja mam latarę.
Ja sprawdzę na górze. Na górze sprawdzę.
Dobra. To jest Ghost Event.
Ghost Event. Zrobiłem zdjęcie.
Ale zajebisty duch. Dobra, mamy całego ducha. Ej, mamy całego ducha w sumie, mamy wszystko. To jest pełny duch. To jest pełny duch. Chodźcie, idziemy stąd.
Faktycznie.
Mamy pełnego ducha, mamy wszystkie... Mamy zdjęcie ducha, mamy wszystkie fotki dosłownie. Mamy wszystkie te. Ja pierdolę. Perfekcyjny duch.
Wow.
Działa.
Ja pierdolę, całego ducha mamy. Wow, będzie za niego 300 kasy na pewno.
Zgadza się.
Cholernie dużo pieniędzy będzie za niego. Bone evidence dyszka, investigation bonus. No, będzie 200 ponad. Pięknie.
Wow.
Zależy ile kto zrobił.
Jeden ghost event, 16 interakcji. No, fajny duch. On jest w schowku.
The Forest.
Wyścig. Wow. O, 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 e, e.
To jest ghost event, ghost event. Mam zdjęcie ducha, mam zdjęcie ducha, mam zdjęcie ducha.
No my wiemy przecież. Była czwórka.
Mam zdjęcie ducha.
Tu, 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 tu.
On jest w tym pokoju, nie? On jest w tym pokoju. On jest tu w sypialni.
Tutaj jest gdzieś. O.
Cztery jest maksymalnie.
On jest w tym pokoju, on jest w tym pokoju.
Cztery.
Tak.
No.
Bo go tu widziałem. Dobra, to mamy.
Ja idę po itemy.
Dobra, to łatwo. Hunt.
E, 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 e.
Na pewno.
Nie, nie ma Hunta. To jest Ghost Event, Ghost Event.
On nie umarł przypadkiem?
Chodź, Ghost Event jest, wracaj.
No chyba umarł. <laughs> Chyba umarł.
Nie, ty, a może umarł. Tak, on umarł, on umarł, ja pierdolę.
On może umrze.
Let's go! Mamy zero sanity. Ciekawe, z jakiego powodu? Kurwa, ty...
No jest.
Wiesz, żeby ci dwie wystarczyły, ty zjebie.
Masz tam jeszcze jedną.
W chuj dużo mi to daje. Zajebiście, wiesz, że jak teraz ja wejdę do domu, to ty to też dostaniesz hunta.
A ja wiem jak działają
Więc, wiesz co, skoro masz 100% sanity, to rób wszystko sam.
Dobra.
Skoro masz 100% sanity, to rób wszystko sam.
Hunt, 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 hunt. Hunter spierdala jak najdalej. A nie, to nie jest Hunt, to był Ghost Event. Nie pierdol, że... Nie ma freezinga. Nie ma piątki. Nie ma dotsa. To jest Mara. Dobra, jak co to zaznaczam Marę. Mam pewność tak 50%. Dobra, niech to będzie Mara, proszę. Wystarczyło pomyśleć tylko, kurwa, niech to będzie Mara. To był Revenant.
Chłopco się do kibla spuścił.
Nic.
Bez kitu.
To jest tutaj.
Ghost Event.
Echant!
To jest Hunt. Chuju, jebać się!
Ej, mamy jego pokój.
Co?
<laughs>
Oj, oj. Oj, oj.
Ten, chodź! Skurcz, ty żyje?
Skoczył miał.
Ty żyje.
Ja tylko.
Chodź szybko na dwór.
Witamy w kolonii.
Nie. Dobra, walicie na... No, bo ci talerz zaraz zabiorę.
Kurde, że też nie możemy się bawić światłem i tym, i drzwiami.
Ty, to jest Monkey Paw!
Co?
O kurwa, ty, krzyż się spalił w cholerę. O, zajebista animacja to była. W ogóle to jest Monkey Paw, zobacz, to jest małpia ręka. Tu.
O.
Monkey Paw to jest.
A Isaac. <laughs>
Działa.
Pa. Ej, bo on krucyfiksy złożył całe.
W końcu pokapnęli się.
<laughs> Zająłem to dosłownie 2 minuty.
Da?
<laughs> Kosiarz! A to jest Ghost Event. To był Ghost Event. Myślę, że Hunt, ja pierdolę.
O nie. O nie. O nie. O nie.
<laughs> Jak wydarł mordę.
O kurwa, od razu się krzyż spalił, <laughs> jak tu weszli.
Ja nie słyszę, co mówisz, bo na razie ich troluję rzucaniem
Tutaj jest,
Od razu
butów.
tutaj jest.
jak weszli do domu, to się krzyż spalił ostatni.
Dzień dobry państwu!
Teraz oni już tu mają deda. Oni tu mają już deda, patrz.
Pa, pa, pa jaki patyk mi został!
<laughs>
Pa jaki patyk!
Ja pierdolę. Granie jako ten duch już umarł, to jest taka beka.
I freezing mamy!
No to jest duch, no to jest demon, bo do demona jest freezing, pa.
Ciekawe, kiedy Hunta zrobi.
Jest demon. Ciekawe, kiedy Hunta zrobi.
Wyjdź tam.
3, 2, 1, mleczny start.
<laughs>
<laughs> Mamy to! No nie gadaj. Jest taki gość, kurwa, z tym z sierpem jebanym. Do piwnicy idzie?
I młotem.
Ale on talerzami napierdala, lepiej od nas.
Magda Gessler.
Ucz mnie mi <laughs> duch Magdy Gessler. 3, 2, 1, mleczny start. <laughs> Haha, mamy to!
Oh.
Ej, pa! Chodź tu!
Ty, on kibel odpalił. Chłop się umył, to nie jest gracz Ligi Legend. Based? Based? Bazowany duch. On ich morduje, pa. Jest śmierć, jest zgon, jest zgon.
Nie, nie!
<laughs>
Uno dead.
Ty, przywitajmy go, witamy w kolonii. Witamy w kolonii.
Witamy w kolonii.
Nie wiem, to jest najnudniejszy demon, jakiego kurwa widziałem.
Wszyscy umarli.
To jest demon nudziarz.
Teraz sobie nawiązać tego.
Wow!
Eee!
Jedzie!
Kurwa, to jest najnudniejszy demon, jakiego widziałem, naprawdę. Jakby dostaliśmy hunta na 80% sanity. To jest demon. No mówię, że to jest demon! <laughs> Jakby nie wiem, jakby to nie jest takie trudne, żeby przeczytać, na czym polega duch. Jeżeli dostajecie hunta mając 80% sanity, to możecie pierdolnąć, że to jest demon i spierdalać. To jest dosłownie, demon jest tak nudnym duchem, jest tak kurwa banalny do zrobienia. Jakby wy dostaliście, on te wszystkie krzyże wpierdolił w minutę. 6 huntów, jeden ghost event, prawie 100 interakcji.
Dobrze, że mam jeszcze loading game.
Ja pierdolę. Nie mogę.
Wow.
<laughs>
Ekipa specjalna!
Co za ludzie!
Nie mogę. Nie mogę, to był najnudniejszy demon, jakiego widziałem. A wy jeszcze źle go strzeliliście, bo stwierdziliście, że staje, kurwa. Jakby zostawaliście tam hunt, kończył się hunt i zaczynał się nowy jakby. Musimy... Hunt jest, hunt jest. Hunt. To nie jest polter na pewno. Jest wolny.
O, skurcz umarł. <laughs> Ej, nie no jebne, jak to nie będą docy.
Bo niby możemy wyłączyć korki i tam posiedzieć i zobaczyć, jaki będzie szybki.
Nie, to się nie opłaca, to się nie opłaca.
Więc ktoś by musiał dać.
Jakie są rzeczy do Gina? I do Twinsów?
Nie. No nie, ja bym tu nic wywalił w sumie. Nie powiedziałbym, że co mam.
Spirit Box. I fingerprinty. Fingerprinty sprawdzaliśmy, nie?
Nie, tutaj akurat nie sprawdzałem.
Dobra, to pójdę sprawdzić. Hello? Are you here? Are you close? Can you show yourself? Jest Spirit Box, kurwa.
Dobra.
Wow. No nie ma twinsów, nie ma twinsów, nie ma twinsów, nerd emoji.
Misio.
Przysięgam, kurwa, to jest kolejny raz, kiedy mnie sprzedaliście.
Nerd emoji, nie ma twinsów, nerd emoji, nie ma twinsów.
<laughs> Nie wiem, naprawdę. <laughs> Kurwa, to było piękne.